39, Finley. Ha 43, Manchester. 23, Wilbur 25. 41, Wilbur. 44, Yorkville.
Witajcie z tej strony Laska Gaming. <clears throat> Sorry za mój głos. Miałem dość intensywny weekend, a my spotykamy się jak co poniedziałek w waszym ulubionym show w internetach, czyli Zagubiony w internetach. A my rozpoczynamy dzisiaj grę, którą polecił mi jeden z fanów. Bardzo dziękuję, stary, naprawdę gra wydaje się bardzo ciekawa. Jest to Jazzpunk, jeden z zachwytów, jedno z odkryć ostatnich miesięcy, jeżeli chodzi o indie gry. Naprawdę podobno gra jest świetna i właśnie ta osoba, która mi poleciła tą grę, zaleciła, żebym zwiedzał. Dużo zwiedzał, wchodzi w interakcję praktycznie ze wszystkim, bo wszędzie jest zawarty jakiś gag, zawarty jakiś easter egg, jakiś smaczek. Tak więc zapraszam, to będzie dość dłuższa seria. Z czego co wiem, to jest, no może to nie jest długa gra, ale dłuższa, nie jednoodcinkowa, tak więc zapraszam do Jazzpunk. Dobra.
<laughs> Just leave. I'm just a box, leave me alone. Okej. Panie Skrzynko, się zostawimy. Jak widzicie, mój wygląd oraz głos odbiegają trochę od standardów prezencji publicznej, <laughs> ponieważ, jak powiedziałem, miałem bardzo intensywny weekend, jeżeli chodzi o imprezowanie, no ale... No i właśnie Jazzpunk był...
Sit down, honey. The director will be right with you.
Aha. Jazzpunk jest jeden z powodów, dla których robiłem formata, ponieważ ta gra nie chciała mi działać, a po formacie widzicie, wszystko pięknie śmiga.
The director is ready for you.
O, szybko. Pursue the articles. <laughs> Readers Digestive Organs. <laughs> Soak. Playboy. <laughs> Okej. Bo nasz dyrektor się chce z nami spotkać. O.
Please, have a seat. We've much business to discuss.
Nie wiem, czy się da napisy włączyć, zaraz zobaczymy, bo to by nam ułatwiło. Nie, chyba nie. Chyba nie ma takiej opcji. No niestety. Tutaj trzeba będzie znać angielski, ponieważ no... O nie! <laughs> Śmieszne.
Basically, we need you to infiltrate the Soviet consulate.
Okej. <laughs>
They've taken some of our important technology, and it's imperative that we get it back in the right hands.
Okej. Musimy zabrać cartridge.
As per usual, here's your missional subscription. Don't take too many.
Aha.
If you need me, I'll be in the wine cellar.
Dobra. Wstajemy. Interakcja ze wszystkim. O, tutaj możemy. Gumę do żucia. <laughs> O, pyszkotki. Aha, no dobra, to jest jego piwnica. Tak, z winem, okej. Czy tutaj się coś da jeszcze zrobić? Zobaczymy, co jest za tym. To jest po prostu linia metra. Dobra, weźmiemy nasze tabletki. Take one capsule every mission or until reality is sufficiently argumented. <laughs> Mission de la Dexo Train, okej. Okay. Start. Nie, nie. Jakieś narkotyki, narkołyki. Na razie zapowiada się naprawdę świetnie. Uwielbiam tę stylizację tej gry. Bardzo fajna kreska, naprawdę. Bardzo mi się podoba. <laughs> Zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. Jak już mówiłem, będę wchodził w interakcję z prawie wszystkim, więc trochę mi to zajmie. Jazzpunk.
Infiltrate the Soviet Consulate. Okej, muszę zinfiltrować sowiecki konsulat. Ciekawe, czy mogę go pociągnąć?
Believe in yourself.
Przepraszam za to przerwanie, no niestety przeszkodzono mi. Dobra, <laughs> jeszcze raz.
Best friends forever.
<laughs>
I know where you sleep at night.
On wie, gdzie śpię? Nie podobać mi się to.
Learning is fun.
Nope.
I love to learn.
To świetnie, dobra. Myślę, że tego kolesia już mamy z głowy. Poszukajmy tutaj jakichś śmiesznych haha rzeczy. Dobra, ciekawe, czy możemy przejść na drugą stronę. Chyba nie. <laughs> Okej. Co dzisiaj gramy? A cold is my password, the big sleep mode. Okej.
The show is starting shortly.
Aha, za jedną minutę się zaczyna show. To idźmy na show. O, mamy cygarko. Możemy kurzyć cygaro. <laughs> Zajebiste kino. Witam pana. <laughs> Dlaczego to jest dziecko, które kręci sznurkiem? <laughs> O, żremy popcorn. Nom, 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 nom.
Jackass.
<laughs>
Dear God.
Dear God. <laughs>
I don't really care if you leave now.
To chyba była jakaś dodatkowa znajdźka.
You've already paid your admission.
Aha, dobra.
This is gonna be very bad for business.
<laughs> Trochę mam jakieś przycięcia czasami, więc wybaczcie, nie wiem, od czego to jest zależne.
Go away. Leave me alone.
Aha.
Go away.
<laughs> Okej. Zaatakujemy człowieka. Nie. Coś tu jest do odkrycia? O, pan robocik.
Hello, my name is Johnny 2.
Uuu, witaj, Johnny 2.
I got an idea. Push this button.
Co masz? Jaki masz pomysł? Aha. Świetny pomysł, naprawdę. Niesamowity. What? Muszę coś zrobić z tymi przycięciami, bo to mnie denerwuje. O, kanapeczka. Musi być pyszna. Prosto świeżutka ze śmietnika.
What? I ate some. Now I am bursting with energy. Aha. Customer reaction has been overwhelming. <laughs> Okej, tam nie możemy wejść, najwidoczniej.
Go away.
Aha, śmietnik. What? Aha, przycięło i teraz nie wiem, co się stało. Nie. <laughs> Zaawansowana fizyka.
You're late.
Co tu się dzieje?
Find the mailbox marked with chalk on the side.
Side quest.
You'll receive further instructions from there.
Okej.
We are everywhere in underwear.
Okej.
No, wait.
Okej. <laughs> Jesteśmy wszędzie, jesteśmy bielizną. Grubie bity. Widzicie, mamy quest poboczny. Skrzynka oznaczona kredą. Okej. Czemu tu jest żaba? <laughs> Starbucks. Czyżby Froger? Froger! Jest Froger! Nie, nie. Dobra, trzeba zebrać ten. Okej. Chyba trzeba teraz wrócić. Froger, genialna gra, naprawdę. Wspomnienia wracają. O. Go ahead, put on it. Okej. No dawaj. The package to crack the network. Okej. What the fuck? Tu mamy. Serio? Serio? <laughs> Co ja tu robię w tej grze? Co ja robię? To jest genialne. O, password. O, jest. To są te package, które muszę zbierać. Okej. Tu jest. Secure WLAN. <laughs> Jest. Starbucks guest. O, o, o. Mam wszystkie. Thanks. Now a little privacy, please. Pan żaba chce zrobić niecne rzeczy. Fap time, tak zwany. Dobra. Szukamy teraz tej skrzynki z narysowanym. Co to jest? Extra Strange Playback. O. Never take playbacks after taking a mission. <laughs> What? Aha. Zepsułem napis. <laughs> Okej, możemy tu wejść? Condemned to the Dissuasion Investigation. Czy to jest to? Mailbox. Those. Ładne masz kasety.
I'll calibrate your sensor for $1. Am I turning you on?
Co? Wykalibrujesz mój sensor za dolara?
I reboot when I want.
<laughs>
You know, I tried online dating, but I couldn't find an impedance match. <laughs> Oh, you.
Nie, nie chcę mieć z tą panią nic wspólnego. Dobra. Co dalej? Wiem, że tą grę się da przejść w pół godziny, czy tam w godzinę, czy w dwie, ale zwiedzanie właśnie wszystkiego jest zarąbiste.
It's all about the jazz, man.
Dawaj pieniążki.
Whoa, you crazy.
Thanks, sugar.
What? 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 Ja nie chciałem. Ja nie chciałem.
I got it. Whoa, you crazy. You're a pretty happening cat, brother.
<laughs> Zabrałem mu kasę i mu dałem kasę.
Whoa, you're a pretty happening cat, brother.
I on się cieszy. To...
Whoa, you crazy.
Dobra, idziemy kupić gazetkę może. Awful News Days. <laughs> Moon Explodes. <laughs> Niesamowite. Dobra. Weźmiemy kasę
Whoa, you crazy.
i będziemy wciskać ją ludziom. Nie, nie chcę, nie chcę panią, nie chcę wykalibrować mojego tego za dolar.
Take this degausser. Use it to scramble 3 carrier frequency pigeons.
Side quest.
Hit each pigeon 3 times in order to degauss it.
Okej.
Nice try. My cranium is 90% lead.
Aha, muszę znaleźć pigeons gołębie. <laughs> Okej. Okej. Ja ci teraz wykalibruję coś. Nie.
I'm pretty sure you stole my laptop.
<laughs> Nie ukradłem twojego laptopa. Muszę coś zrobić z tymi przycięciami, bo to mnie denerwuje. Close for no reason. <laughs> Close. Okej, szukamy tych gołębi i możemy zakończyć dzisiejsze spotkanie z Jazzpunkiem. Myślę, że to będzie bardzo długa seria, jeżeli będziemy zwiedzać wszystko i robić wszystkie side questy. Jest!
Muszę 3 razy uderzyć jednego. Chodź tu. Jest, jeden zniszczony. Okej, powiedzmy, że gołębie to muszą być w parku. Co to jest? Xerox Park. Naprawdę Xerox. <laughs> Gdzie są gołębie? Ty jesteś gołębiem? Aha, odpadła mu głowa. Jest! Okej. Wypadło z niego Chanel number 5. Feromon, aha. Gołębiowy feromon? Czemu on się świeci? Popsikam jakiegoś człowieka. <laughs> Gdzie jest jeszcze jeden? Przecież tam było ich pełno, dlaczego nie mogę... Jest! Chodź tu. Nie uciekniesz. Dobra, mamy 3. Oh yeah. Return to the informant. Dobra, to już zrobimy w następnym odcinku. Jazzpunk jest świetny, <laughs> już mi się podoba. Nawet nie weszliśmy w ułamek gry. No, dalej kręcimy się po pierwszej lokacji i już jest świetnie, naprawdę bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że wam też. Więc subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie, jeżeli podobał ci się ten odcinek Jazzpunk, poczekaj, za tydzień będzie następny, albo zobacz inne produkcje, które stworzyłem, a ja się z wami żegnam. Na razie.